Dzień dobry, witamy Was serdecznie w Od Poniedziałku, czyli w podcaście, w którym nie nauczymy Was, jak robić rzeczy z wyprzedzeniem, bo znowu nagrywamy ten odcinek w niedzielę.
Tak, jesteśmy okropnymi osobami, jeśli chodzi o nagrywanie na zapas, ale
Ale zobacz, nagrywamy. Mimo tego, że nie jesteśmy wystarczająco zmotywowane i zorganizowane, żeby robić to na czas, <laughs> to jednak dowozimy i jakoś się to dzieje.
tak. Tak, jednak się to udało. Jak widzicie, witamy Was w naszym studiu. <laughs> Jeszcze nie jest do końca zrobione, ale już prawie.
Tak, będziemy miały nowe okoliczności przyrody do nagrywania podcastów, ale to, o czym chcemy mówić dzisiaj, to też o nowych okolicznościach przyrody, które wraz ze słońcem nadbiegają do nas.
Tak, możecie je zobaczyć za oknem.
Po prostu zamknijcie teraz oczy i sobie wyobraźcie. To słońce, jeżeli jesteście osobami zasilanymi na baterie słoneczne, tak jak ja, to wiecie, o co chodzi. Słońce, wyższa temperatura, hemoglobina, rura, taka sytuacja.
No belon.
A właśnie, no belon zapomniałam. Jestem zachwycona tym, że nadchodzi wiosna i jeżeli też czujecie taki przypływ pozytywnej energii i motywacji, to od razu przyszłam Wam zabrać nadzieję, to nie potrwa wiecznie i <laughs> trzeba trochę temu pomóc, żeby z tego zrobić coś dobrego. I z tym przychodzą właśnie nasze wyzwania.
Tak, bo dzisiaj właśnie porozmawiamy o tym, jak być fit na wiosnę.
W zasadzie rozmawiamy o tym co kilka miesięcy, mniej więcej ten temat się u nas przewija, bo chyba właśnie o to chodzi w byciu fit, że trzeba sobie przypominać, po co my to robimy i to dawaj.
I potem. Tak, właśnie miałam to powiedzieć. No nie, no miałam powiedzieć.
<laughs> Już ci to zabrałam, o nie!
<laughs> Już mi to zabrałaś. Koniec, dobra, koniec.
W takim razie chciałabym przekazać teraz pałeczkę tutaj mojej współtowarzyszce i zamieniam się w nasłuchujący Nobelon i czekam.
I rurę.
I rur, tak, słucham.
<laughs> Tak. Jeśli chodzi o wiosnę, to <laughs> nie mogę.
<laughs> Jeśli chodzi o wiosnę, to wiosna jest super!
Jeśli chodzi o wiosnę,
Ale to już ustaliłyśmy.
to pojawia się co roku. <laughs> W marcu. I trwa około
W tym roku 1 marca wypada w poniedziałek.
Dobra, chodzi o to... Oj. Daj mi pracować.
Zrobiłaś to, ale zobacz, Łukasz zawsze się na mnie denerwuje i mówi, bo ty trzepiesz tymi ręcyma i nogima i ciągle w te mikrofony walisz. I teraz zrobiła to Marta i cieszę się, że mamy to nagrane.
I teraz on mi nie zwróci uwagi, bo ja nie jestem twoją żoną.
Nie, bo będzie się wstydził. No właśnie. <laughs> Nie.
<laughs> Jego żoną. Najlepsze jest to, że jest godzina 14 i my naprawdę nic nie piłyśmy przed tym podcastem.
Ani nie mamy nawet kaca i nie trzyma nas od wczoraj, więc po prostu tak się cieszymy na wiosnę.
Tak.
Okej, to już mamy ustalone.
Tak, dobra, cieszymy się na wiosnę, wszyscy się cieszą na wiosnę i zawsze, kiedy ta wiosna się zaczyna i robi się ciepło, to zaczyna się myśl, może zrobię coś więcej w kierunku ćwiczeń, w kierunku zdrowia. No dobra, nie oszukujmy się, mało kto mówi w kierunku zdrowia, a większość mówi w kierunku sylwetki.
Tak.
Ja to rozumiem, więc wychodzę naprzeciw.
I jeżeli pomyśleliście o tym 1 marca, to i tak jesteście do przodu przed większością osób, która myśli o tym dopiero wtedy, kiedy jest pogoda na tyle ciepła, że zakłada się jakieś krótkie spodenki, odsłania się tego ciała więcej i wtedy po prostu nawet widać takie piki w Google Analytics po wyszukiwaniu treści, tak jak schudnąć 5 kg w 5 tygodni na przykład.
Tak. Tak.
Mnóstwo, mnóstwo takich treści wtedy jest rozkręcanych. Zresztą też zaobserwujcie to sobie, jak pojawia się Maj, sezon wakacyjny to jest jak schudnąć do urlopu, popraw płaski brzuch w kilka tygodni i idzie to wszystko.
Tak. Mi się wydaje, że po prostu im mniej warstw masz na sobie, tym bardziej <laughs> łatwo zauważyć, że na przykład coś ci się tam przybrało przez zimę, czy...
A jeżeli się przybrało przez zimę, no to tegoroczna zima, która trwa od 14 miesięcy mniej więcej, była wyjątkowo trudnym okresem, jeżeli chodzi o praktykowanie zdrowszych nawyków żywieniowych czy aktywnościowych, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o aktywności, bo wręcz dużo opcji zostało odebranych tak totalnie, tak?
Tak.
Jeżeli ktoś bardzo lubił treningi siłowe, no to nie mógł tego praktykować tak jak do tej pory, miał to wszystko utarte. Więc tych opcji jest znacznie mniej, ale to też ma oczywiście swoje zalety, bo można poznać nowe aktywności i tak samo o tych nowych aktywnościach osoby, które chciałyby je poznać, mogą skorzystać z wyzwania Marty, bo my nie powiedzieliśmy jeszcze ani słowa o tych wyzwaniach, ale Marta organizuje wyzwanie w marcu, które polega na tym, żeby Was zaktywizować treningowo i w zależności od tego, jaki macie stopień zaawansowania, możecie znaleźć plany treningowe ułożone pod siebie.
Tak, <laughs> wiem właśnie.
Są 3 poziomy.
Tak, w ogóle te wyzwanie można traktować w różny sposób. Po pierwsze właśnie na zasadzie, o kurde, idzie wiosna, chcę coś zacząć robić, chcę to robić regularnie, nie wiem od czego mam zacząć, albo nie wiem jak mam się zmotywować, to to wyzwanie będzie idealne, bo macie gotowy plan treningowy, który po prostu wasza robota polega tylko na tym, żeby, może tylko aż na tym, żeby założyć buty sportowe i po prostu robić to, co jest w planie.
Ja właśnie już chciałam tutaj...
Biorąc pod uwagę, że czasami coś może z planu wypaść, bo akurat tak zaprojektowałam te plany, że jeden trening z planu może wypaść i nic się też nie stanie.
A nasunęło mi się teraz pytanie, bo powiedziałaś o butach sportowych. Czy to jest konieczne, żeby ćwiczyć w butach?
Jeśli chodzi o treningi cardio ze skakaniem, to raczej tak.
Mhm.
Zalecałabym, żeby te buty były, bo jednak zwiększają amortyzację, ale przede wszystkim też stabilizację, czy kostki, czy w ogóle całej stopy i zwłaszcza u osób początkujących to jest mega istotne. Wiem, że była nawet moda na bieganie boso, na chodzenie boso, ale uważam, że to jest przeznaczone dla osób bardzo zaawansowanych i nawet nie mówię tu o bardzo zaawansowanych, ćwiczę od 5 lat fitness, tylko bardzo zaawansowanych, jestem sportowcem i mam doskonałe czucie mięśniowe.
Okej.
Oczywiście joga, pilates, treningi wzmacniające, treningi siłowe też można robić na boso lub na płaskim, takim siłowe często się robi na przykład w trampkach, to jest jak najbardziej okej.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o te skoczne treningi, tutaj lepiej byłoby te buty mieć, nawet jeśli ćwiczymy w domu.
To mi się bardzo skojarzyło z jedzeniem intuicyjnym, bo to jest bardzo silny trend, on jest ogólnie wspaniały. To polega na tym, że nasze ciało doskonale wie, po jakie jedzenie powinnyśmy sięgać i uważam, że to jest piękna, utopijna perspektywa, która nie ma takiego dużego zastosowania w rzeczywistości, bo jednak jeżeli od lat jesteśmy bombardowani marketingiem żywności, byliśmy przekarmiani jako dzieci, trzeba było jeść za mamusię, za tatusia i jak była, nie wiem, nagroda za szczepionkę, to dostawało się lizaka i tak dalej, no to ta nasza intuicja jest już trochę zakłamana przez nawyki, więc też jestem raczej ostrożna co do takiego polecania.
Tak.
Są czasami takie trendy, że wszyscy powinniśmy wracać do tych najbardziej pierwotnych naszych instynktów, a prawda jest taka, że one nie są, nie zawsze można na nich polegać po prostu, szczególnie jeżeli jest się...
Tak, tak. Jakbym miała jeść intuicyjnie, to bym jadła same Kinder Country.
No bo teraz twoja intuicja właśnie to ci podpowiada po tych latach praktyki.
<laughs> Więc
Ale a propos jedzenia Kinder Country, to to się idealnie wiąże z wyzwaniem słodyczowym, które ja organizuję i polega...
tak, bo mamy dla Was dwa wyzwania.
Tak, po prostu to jest, wyzywamy Was nie na pojedynek, bo to brzmi, jakby to się na coś złego trzeba było szukać, a to będzie bardzo przyjemne, bo na przykład moje wyzwanie polega na tym, że mamy jeść słodycze.
Tak.
Tadam! Czyli to nie jest wyzwanie bez słodyczy, tylko 30 dni ze słodyczami. Bo było już bardzo dużo wyzwań, zresztą ja sama takie kiedyś organizowałam na blogu, żeby właśnie bez tych słodyczy próbować i tak dalej, rzucić.
Rzucić je, ja też to robiłam.
No i czy rzuciłaś?
I to nigdy nie działało.
<laughs> No właśnie, i czy rzuciłaś? Nie. Też czasami mam takie wymiany zdań na grupie. Moja grupa się nazywa Pozytywne Odchudzanie z drlifestyle.pl i tam czasami padają takie hasła, że na mnie działają tylko zakazy. I ja pytam, to kiedy ostatnim razem jadłaś słodycze? I ona mówi na przykład, no teraz mi gorzej idzie, bo mam okres na przykład. Czyli tak naprawdę nie działają.
<laughs> Czyli nie działają te zakazy.
<laughs> I uważam, że znacznie lepszą strategią jest nauczenie się nowego podejścia do słodyczy, tak żeby jeść je w ilościach, które nie rozwalają Wam Waszych celów, czy to sylwetkowych, sportowych, czy zdrowotnych. I jeść je z satysfakcją, z umiarem, bez wyrzutów sumienia, dlatego to wyzwanie nie polega na tym, że macie na przykład, nie wiem, możliwość zjedzenia jednej porcji słodyczy w niedzielę. Tego też bardzo nie lubię, bo skąd mam wiedzieć, czy będę miała ochotę w niedzielę?
No właśnie to jest takie głupie, bo na przykład w niedzielę się na przykład nie ma ochoty i co?
Ja podejrzewam, że ja bym miała w niedzielę też ochotę, ale co z tego na przykład, jeżeli będę miała w piątek albo w środę. Albo będzie na przykład jakaś super okazja, nie wiem, urodziny i ulubiony tort, przyjdą znajomi i co?
Tak.
I nie mam...
I ty nie zjesz, bo za 2 dni masz zaplanowane, że wtedy masz zjeść.
Tak. I powiem, a czerstwy tort jest super, czekam aż będzie długo dojrzewający do niedzieli. No bez sensu, tak? Poza tym też trzeba się liczyć z tym, że jesteśmy wszyscy dorośli i to, że jakaś dietetyczka w internecie wam powie, nie możesz jeść tego jedzenia, to prawda jest taka, że i tak koniec końców każdy stoi przed tą półką w sklepie i kiedy zostaje sam na sam z tą decyzją, no to tak trochę się wypiera to, co można by zrobić, czy nie. No i to wyzwanie polega też na tym, żeby bardziej się skupić na podstawach zdrowszej diety, bo to jest, uważam, jeden z najlepszych sposobów na to, żeby ograniczyć słodyczowe zachcianki. Trzeba zadbać o to, żeby po prostu były w diecie obecne owoce, dlatego tam jest taki próg minimum 2 owoce dziennie i co najmniej jeden zdrowy posiłek dziennie. Oczywiście, że im więcej tych zdrowych, sycących, satysfakcjonujących posiłków, tym lepiej.
Ale nie wszystko naraz.
No właśnie, po kolei. A jeżeli ktoś będzie chciał skorzystać z opcji nowy miesiąc, nowa ja, to będzie też promocja minus 20% na wszystkie diety z marketów dla osób, które by chciały właśnie, żeby ta kwestia rozpiski żywieniowej była za nich załatwiona, bo dużo osób jest takich, które po prostu twierdzą, że to jest wygodne, że się nie muszą zastanawiać, zakupy w jednym miejscu i tyle.
Tak. I nic nie muszą liczyć i tak dalej.
A jeszcze ważna rzecz, a propos tych wyzwań, o których mówimy, jeżeli chciałybyście dostać takie wydruki z planem treningowym i z monitoringiem nawyków związanych właśnie z tymi słodyczami, to wystarczy się zapisać na linki, które są podane na YouTubeku.
W opisie.
Tak.
Tak, więc tak naprawdę Mamy dla Was na wiosnę pełen pakiet. I jak być na wiosnę, trzeba <laughs> skorzystać z naszych wyzwań.
All excuse me, tutaj zapraszamy pod kątem treningowym i słodyczowym.
O, tak.
Ale teraz pojawia się pytanie, czy to nie jest za dużo? Bo zawsze mówimy, żeby nie robić wszystkiego na hura i czy to nie jest zbyt obciążające?
Ja uważam, że w tym przypadku nie, ponieważ tu z jednej strony mamy plan treningowy, więc działamy stricte tylko i wyłącznie jeśli chodzi o treningi, a tutaj jedyne co robimy, to jemy słodycze w <laughs> odpowiedniej ilości, więc nie zmieniamy całej diety.
Tak.
Oczywiście można też, tak jak mówiłaś, kupić twoją dietę, ale wtedy też nie do końca musisz nad tym myśleć, bo już masz przepisy i masz listę i po prostu robisz to. Więc to nie jest za dużo, to nie jest zmiana wszystkiego i uważam, że spokojnie da się to pogodzić.
Szczególnie, że mówiłaś, że ten plan dla mega początkujących, on opiera się na 3 aktywnościach w tygodniu.
Tak, w wyzwaniu FITWIOSNA przygotowane są 3 plany treningowe dla 3 różnych grup, w zależności od tego, jaki jest wasz poziom zaawansowania. Jest plan dla osób mega początkujących i to jest plan przygotowany dla osób, które nigdy nie ćwiczyły, które wracają po długiej przerwie, które wracają po covidzie, które mają dużą nadwagę albo nie mogą skakać z jakichś powodów, nie wiem, jakieś kontuzje, urazy i tak dalej.
Mhm. Sąsiedzi.
Sąsiedzi. I to jest taki plan bardziej łagodny. Te treningi są mega bezpieczne. Większość z nich opiera się na mojej serii treningów Starter, to jest właśnie taka seria dla osób początkujących, nie wymaga tam nie wiadomo jakiej kondycji, to nie są te treningi dla początkujących, po którym po 5 minutach macie ochotę zejść z tego świata, bo nie o to w tym chodzi.
A wiesz co, ja uważam, że to jest nie fair, jeżeli nazywa się trening dla początkujących, dla totalnie, nie mówię, że ty tak robisz, ale spotkałam się z tym parę razy, joga dla niby totalnie początkujących, no i patrzę, co ona robi z tym swoim ciałem, jakieś origami, łabędzie i inne dzikie węże i czuję się później jak przegryw.
No, więc właśnie, więc to nie tak, więc te treningi rzeczywiście są takie, że większość osób zrobi całość, 100%.
Więc to nie tak. <laughs> Ale też jakby to jest normalne, że może być wam ciężko. To, że trening jest dla początkujących,
Tak. Nie chodzi o to, że to nie, że w ogóle się nie zmęczycie, tylko że on jest do przejścia, on jest do zrobienia.
tak. A na przykład to, że się pojawia zadyszka, <laughs> znowu trzepnęłam mikrofon. Ale delikatnie, Łukasz, delikatnie. To, że się pojawia zadyszka, to jest najnormalniejsza rzecz na świecie, bo przecież to jest po prostu adaptacja do zwiększonego zapotrzebowania na tlen.
Tak. Tak, u każdego się pojawia zadyszka, niezależnie od poziomu zaawansowania, bo chodzi po prostu o to, żeby zwiększyć częstotliwość oddechów i przygotować się do tego wysiłku, nie? I też ten tlen po prostu potrzebujemy go więcej, więc musimy go sobie szybciej dostarczyć, więc ten oddech przyspiesza.
A ile trwają te treningi dla początkujących?
Do 30 minut około.
No to słuchajcie, to naprawdę można zagryźć te zęby.
Do 30 minut 3 razy, tak, 3 razy w tygodniu, plus dodatkowo jest jeden trening rozciągający. On jest jako dodatek, więc nie jest wymagany, natomiast ja uważam, że powinno się go robić.
Ale tak jak mówię, te treningi w ogóle i te plany są tak zaprojektowane, że jak jeden trening Wam wypadnie z obiegu, to się nic nie stanie i dalej te efekty powinny być.
O. I uważam, że to jest wspaniałe, że wyzwanie nie polega na tym, żeby działać na 100%. I nie jest to zero-jedynkowe, że albo zrobiłaś wszystkie i jesteś super, albo jeden czy tam kilka ominęłaś i to jest do niczego, bo nawet jeżeli by się Wam zdarzyło, że zrobicie, nie wiem, 80% tych treningów, a w lutym nie było ani jednego treningu, to to jest ogromny krok do przodu.
Tak. To jest duży progres, bardzo duży progres.
Tym bardziej, że trzeba przejść przez ten etap takich właśnie spokojniejszych treningów, mniej intensywnych, żeby stopniowo można było zwiększać. Bo też czasami mam takie wrażenie, że ludzie początkujący są rozczarowani, że nie są w stanie pewnych rzeczy wykonać, a nie da się tego przeskoczyć bez tego etapu przygotowań.
Tak, albo że coś jest za spokojne, gdzie to jest potrzebne i teraz na tym etapie tworzycie bazę, która potem zaowocuje tym, że będziecie mieli też lepszą kondycję do tego, żeby wykonywać cięższe treningi.
Mhm.
Bardzo często tej bazy nie ma, rzucamy się na jakieś treningi za ciężkie i potem albo się to kończy kontuzją, albo się to kończy urazem, albo zniechęceniem, bo nie jest to przyjemne po prostu.
Śmieję się pod nosem, bo zaczęłam się zastanawiać, kiedy ja się ostatnio rzuciłam na za ciężki trening dla siebie.
<laughs>
Moją dewizą jest właśnie te 80% możliwości. I ja na przykład, jak już wiecie, jestem antyfanką wysiłku fizycznego. Mówiłam o tym 187 razy, więc powiem 188. Uważam, że nie trzeba pałać miłością do sportu, żeby tą minimalną dawkę potrzebną dla zdrowia i sylwetki i kondycji sobie zapewnić.
Tak.
Tylko że to jest naprawdę potrzebne bardzo dużo czasu, bo ja jestem aktywna od lat i dopiero mam wrażenie, że od roku, kiedy bardzo ograniczyłam ilość treningów siłowych i to są 2 treningi w tygodniu i są 2 jogi, to to jest takie moje po prostu, mój ten złoty punkcik, który mi odpowiada, ale nadal czasami mi się nie chce tego robić.
No wiadomo. Więc to jest plan dla osób mega początkujących. Jest jeszcze plan dla tak zwanych średniaków i to są osoby średnio zaawansowane, ale też osoby, które ja nazywam ambitnie początkującymi i to są na przykład te osoby, które wcześniej już coś trenowały, ale miały krótką przerwę.
Mhm.
Albo na przykład kiedyś trenowały sporty i mają już taką bazę, bo często jest tak, że jeśli, nie wiem, w dzieciństwie trenowaliśmy jakąś siatkówkę, biegi, cokolwiek i tak dalej, to już ta baza jest trochę przygotowana i one są na trochę wyższym poziomie niż tacy zwykli początkujący. Dlatego oni mogą zacząć ten plan dla średniaków. On ma 4 treningi, które też może jeden wypaść i się nic nie stanie. I ostatni plan to jest plan dla zaawansowanych i zazwyczaj robiłam tak, że ten plan dla zaawansowanych mogły robić też osoby średnio zaawansowane, ale teraz stwierdziłam, że jest wiosna, zaszalejmy. I ten plan dla zaawansowanych jest...
Marta, przyznaj, chcesz zabić ludzi? Powiedz to. Czy planujesz zabić ludzi?
Tak. Na swoją obronę mam... <laughs>
Łukasz nas znienawidzi. Patryk, to ty montujesz ten odcinek, bo Łukasz tego nie zniesie.
Na swoją obronę mam to, że właśnie Patryk przy rozpisywaniu mówi dowalim, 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 <laughs> więc w planie dla zaawansowanych jest 6 jednostek treningowych. Jedna z nich to rozciąganie, więc jest 5 treningów, jedno rozciąganie.
6 jednostek treningowych.
Tak, jeśli ktoś chce być zaawansowany, no to proszę bardzo. I te treningi też są dłuższe, bo te średniaki...
Słuchajcie, poczekajcie, ja muszę tutaj zrobić taki anons. Zakładamy konkurencyjną drużynę dla drużyny CF. <laughs> I ja czuję się dyskryminowana tutaj i wyobraziłam sobie, jakbym się czuła po takim tygodniu treningów. I w sumie może powinnam zrobić sobie takie wyzwanie.
Może zrób sobie, zachęcam, <laughs> pobierz plan i działaj.
Jezus, nie, ale uważam, że jeszcze tylko muszę pozbyć się tych resztek godności, które gdzieś tam w sobie mam, ale już mi nie zostało dużo czasu. I wystąpię kiedyś z tobą na twoim kanale, na treningu <laughs> dla zaawansowanych.
Tak. Mamy to nagrane, więc <laughs> wypomnę ci to i to zrobimy.
No, zrobię to. Zrobię to, trudno.
Ale co chciałam jeszcze powiedzieć, że te plany nie polegają na tym, że ja po prostu wrzuciłam tam treningi i one są, tylko one są odpowiednio ułożone. W związku z tym też nie jest tak, że codziennie napierdzielamy cardio albo codziennie, tylko jest duże urozmaicenie, więc nawet przy tym planie dla zaawansowanych nie powinno dojść do jakiegoś przetrenowania czy przemęczenia, bo to jest po prostu odpowiednio zbilansowane.
Mhm. Też tutaj jako obrońca uciśnionych i słabych pomyślałam, że jeżeli ktoś spróbuje zrobić tą najbardziej hardkorową wersję, a w trakcie uzna, że to jest dla niego jednak za dużo, to przecież może sobie zrobić ten średni, tak?
Tak, właśnie to też jest ważne, że plany są trochę analogicznie do siebie zaprojektowane, w związku z tym w każdej chwili możesz zmienić poziom i nie powinno to do końca tak wpłynąć na sam efekt planu, bo podobne są rodzaje treningów.
Mhm.
W związku z tym, jak w pewnym momencie uznamy, że na przykład jest za ciężko, można zejść poziom niżej lub odwrotnie, jest za lekko, mogę wejść poziom wyżej, albo na przykład to może być chwilowe, bo dzisiaj mam gorszy dzień, robię plan, dobra, zrobię plan sobie dla mega początkujących.
Mhm. Mhm. I to jest na pewno lepsze podejście niż całkowicie odpuścić.
Tak, dlatego ja tak staram się nad tym siedzieć i trochę bardziej się do tego przykładać, bo wiem, że dzięki temu mniej osób właśnie odpuści, bo jest ta opcja, że możesz zwiększyć sobie poziom, zmniejszyć, wypadnie ci trening i to naprawdę nie robi takiej różnicy.
Ja właśnie w moim wyzwaniu założyłam taki próg zaliczalności, próg nagrody. Oczywiście, jeżeli jesteście osobami, które to motywuje, bo umówmy się, jest duże grono osób, które twierdzą, po co będę sobie wymyślać nagrodę, skoro mogę sobie to kupić czy tam zrobić bez wyzwania, tak? Więc jeżeli czujecie, że dla was nagrody nie są motywujące, to nie musicie tego robić, ale jeżeli tak jest, to ja zaproponowałam u siebie, żeby już 80% odhaczonych tych postanowień, które są naprawdę łatwe i przyjemne, tak? Bo to są te owoce, świadome jedzenie słodyczy i jeden posiłek zdrowy dziennie, a i tak jeszcze 80% takiego bonusu, bo ja bym bardzo chciała, żeby po tym marcu, jak się tu spotkamy w tym naszym podcaście w kwietniu na początku, żeby się okazało, że wiele z Was ma za sobą fajne doświadczenie i takie Przekonanie się, że to bycie fit można realizować na naprawdę wiele różnych sposobów i nie musi to być aż tak okropnie, strasznie trudne i być po prostu drogą przez mękę.
Tak.
A żeby wspierać Was w tym słodyczowym wyzwaniu, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, że naprawdę ciężko jest ograniczyć ilość słodyczy. Dlaczego? Bo słodycze są stworzone tylko po to, żeby smakowały. One nie mają żadnej innej funkcji.
Tak.
Mądre głowy siedzą nad tym, żeby stworzyć możliwie najpyszniejszy produkt, opakować go w świetne opakowanie, sprzedać z super otoczką marketingową. No i to działa, tak? Bo pobudza takie obszary w mózgu, które są odpowiedzialne za przyjemność, więc to jest naprawdę ciężka misja, żeby zacząć jeść te słodycze w sposób bardziej racjonalny, taki, który nawiązuje do naszych celów, więc przez cały marzec u mnie na blogu i na Instagramie będą się pojawiały takie konkretne wskazówki praktyczne i też takie mocne wnioski z różnych badań naukowych, które będą Wam pomagały lepiej zarządzać tymi słodyczami w diecie i też będę się rozprawiać z różnymi mitami, bo na przykład, nie wiem, niektórzy mówią, cukier uzależnia bardziej niż kokaina i wyszukuję jakieś tam badanie na, nie wiem, dwóch szczurach, z których jeden wybierał częściej cukier <laughs> niż kokainę.
No.
Więc też zajmiemy się takim rozwalaniem błędnych przekonań na temat słodyczy i właśnie pokażę tą taką drogę do tego, żeby jeść je trochę normalniej. W wyzwaniu używam takiego określenia, że nie chodzi o to, żeby nie jeść słodyczy, tylko żeby jeść słodycze lepiej.
Tak. I tak samo jeśli chodzi o moje wyzwanie, to myślę, że dużą siłą tego jest to, że to się dzieje tu i teraz i bardzo dużo osób bierze w tym udział. W związku z tym na Instagramie pojawia się mnóstwo relacji i tak dalej i to nie jest wtedy, wydaje mi się, że to jest bardziej motywujące czasami niż jak ja wrzucam, że coś robię, no bo tak jakby z góry wiadomo, że Marta ćwiczy.
Mhm. Wszyscy wiemy, że Marta ćwiczy, tak.
Tak, bo to nie jest nic takiego, nie? Wiecie, nic.
Wszyscy wiemy, że Monika je słodycze.
Więc z tego powodu, przez to, że zwykłe dziewczyny, ja też jestem zwykłą dziewczyną, ale wiecie, o co mi chodzi, że dziewczyny, którym się nie chce, bo mi się, a jestem osobą, którą mi się chce, jest dużo osób, którym się nie chce, one wrzucają właśnie, że ćwiczą, że im się właśnie nie chce, ale idą i się nawzajem motywują i naprawdę bardzo dużo osób dzięki temu te wyzwania kończy albo robi je w tych 80%, 70%.
Nie trenerki. Tak. Mhm.
To jest bardzo dużo. To jest naprawdę wysoki próg, to już 50% moim zdaniem w takim wyzwaniu treningowym to jest naprawdę dużo.
Tak.
U nas to zazwyczaj jest pod hashtagiem drużyna CF i pod hashtagiem wyzwania, czyli w tym przypadku to jest Fit Wiosna.
Mhm.
No i właśnie a propos nagród, dla osób, których nagrody motywują, to razem z wyzwaniem toczy się konkurs zrobiony z Pumą i Martę Sport. Do wygrania jest 10 kompletów treningowych marki Puma, czyli od góry do dołu.
Ja przez to, ile dostałam kompletów marki Puma od Marty ćwiczę, już też jestem sama się zgłosiłam na ambasadorkę. Tylko myślę, że z moim zamiłowaniem do fitnessu mogę nie dostać angażu.
Tylko Puma o tym nie wie.
<laughs>
<laughs>
Ale Marta, ostatnio zostałam twarzą chleba. I to z Lidlem.
No tak.
Co prawda była trochę awanti o to, ale ja uważam, że merytorycznie nie mam tutaj sobie nic do zarzucenia, chociaż i tak mi pękło serce, jak tam przeczytałam, że wciskam ludziom tablicę Mendelejewa i chcę ich otruć, ale nie jest tak.
Wiem, bo miałaś gówno burzę nawet. <laughs> Widziałam to.
Ani nie chcę, ani... Tutaj wątek poboczny. Pieczywo, które jest głęboko mrożone, różni się tylko tym, że jak macie wypiekane pieczywo, to na 80% na etapie wypiekania się to zatrzymuje, mrozi się i później przed wyjściem do sklepu tego pieczywa się je dopieka. I tyle. Składniki nie są jakieś inne, więc jeżeli zwracamy uwagę na to, czy chleb jest dobrej jakości, czy nie, to patrzymy na skład, a nie na formę odpieku, bo można naprawdę gówniany chleb upiec na świeżo i bardzo dobry chleb odpiec z mrożenia.
A nie na to, czy było...
Poza tym jest też wiele takich technik przyrządzania ciasta i robienia domowych wypieków, które też uwzględniają ten etap mrożenia, bo później jest inna struktura ciasta. Także uważam, że to nie powinien być parametr w dyskusji, ale oczywiście bardzo fajnie, że są osoby, które mają czas i ochotę robić sobie super chleby. Ja bym sobie też kiedyś taki na pewno zrobiła, ale to będzie w przyszłym życiu, czyli po przeprowadzce, czyli za 10 lat.
Podoba mi się nasze skakanie od tematu do tematu.
Nie ma nudy ogólnie, nie ma nudy, ale mówiłyśmy o nagrodach.
Nie ma nudy. O nagrodach, tak.
Tak.
10 kompletów treningowych marki Puma, a dla dwóch osób dodatkowo z tych 10 udział w nagraniach treningu, bo właśnie to, co jest też ważne, to w każdy poniedziałek w trakcie tego wyzwania pojawiają się nowe treningi. I te treningi tym razem są trochę inne niż zwykle, bo nie jestem tylko ja, tylko napisałam do dziewczyn, które właśnie są aktywne, z mojego hashtagu właśnie drużyna CF i zapytałam, czy chciałyby wziąć udział w treningu. Zapytałam też mojego znajomego Łukasza, który też ćwiczy i chciałam, żeby po prostu faceci też zobaczyli, że te treningi nie są tylko dla dziewczyn, bo jak oni widzą, że dziewczyna prowadzi, to stwierdzają od razu, że to jest dla kobiet, mimo tego, że ten trening niczym się nie różni i jak najbardziej mogą wykonywać go mężczyźni.
No tak. Ale pewnie rosną blond włosy, jeżeli trenują z blondynką.
Tak. To tak samo jak dziewczyny czasami uważają, że jak dotkną hantla, no to będą podziane, no to tak samo jak facet zrobi ze mną trening, to mu rosną blond włosy <laughs> i piersi.
Tak. I piersi.
Tak, więc te treningi są nagrane z nimi, więc oni ćwiczą ze mną, pokazują zmodyfikowane wersje ćwiczeń, czasami dla osób początkujących.
Podziwiam ich.
Tak, ja też ich podziwiam, bo świetnie im poszło i uważam, że ta atmosfera na tym treningu, bo już go robiłam, żeby sprawdzić, czy wszystko się dobrze zmontowało, jest taka mega motywująca i mega pozytywna, więc nawet jeśli jesteście team Monika i nie lubicie ćwiczyć, to myślę, że warto spróbować. A że dzisiaj jest poniedziałek i to dzisiaj jest pierwszy trening już na kanale, jak ten podcast leci, to też już jest, więc możecie zerknąć na codziennie fit na kanał i sobie zrobić.
No nie pozostaje nic innego, jak po prostu spróbować. Linki.
Nawet nie trzeba mieć maty do tego treningu, bo to jest cardio bez maty.
Wszystkie argumenty chcesz mi zabrać.
Tak.
Ja naprawdę nie chcę tego robić, a zaraz będę musiała. No i to jest cała Marta właśnie po prostu.
No, więc ja zabezpieczyłam to wyzwanie naprawdę z każdej strony. <laughs> Jak wejdziecie na bloga, to nawet przeczytacie, jeśli lubicie biegać, teraz jest super pogoda, jak to połączyć z bieganiem, też to napisałam.
Więc jest naprawdę chyba wszystko, co może być, żeby tylko nie mieć wymówek, więc jedyne, co musicie zrobić, to wejść w opis tego, jeśli oglądacie nas na YouTubie, to w opis, a jeśli nie oglądacie nas na YouTubie, tylko słuchacie gdzieś indziej, to wejdźcie na YouTube od poniedziałku i w opisie pod tym odcinkiem będziecie mieli linki do wyzwania słodyczowego Moniki i do wyzwania mojego.
Tak.
Musicie się osobno na każdej stronie zapisać, podać maila i na maila przyjdą Wam plany treningowe oraz plansze motywacyjne.
Tak.
Tak.
Zgadzam się bardzo z moją przedmówczynią, z którą nie łączy mnie pasja do sportu, ale wierzę, że kiedyś zarazi mnie tym. Ona próbuje to już zrobić tak długi czas, że aż głupio mi stawiać opór.
Słuchaj, w Mielnie biegałaś.
No wiem, raz.
Był ten raz, <laughs> że poszliśmy razem biegać.
Tak było.
To jest ważne.
A później biegałam robić drinki z Mielna.
Ale tutaj muszę przyznać, że były drinki, ale tańczyłyśmy w tym czasie do Just Dance, więc jednocześnie spalałyśmy te kalorie.
Każdy ma inne talenty. Tak.
<laughs>
Tak, i uważam, że Just Dance jest jedną z takich najlepszych aktywności, które nie kojarzą mi się z aktywnością fizyczną. Więc jeżeli naprawdę Wam się strasznie bardzo nie chce, to polecam to.
Tak, to prawda.
To jest wyzwanie codziennie fit, codziennie lifestyle, jemy słodycze i to jest marzec, mili Państwo. Jesteśmy bliżej niż dalej wiosny.
Dokładnie. No dobra, to podsumowując, jak być fit na wiosnę, zapisać się do tych...
No nie mamy wyboru, musimy być fit na wiosnę.
Tak, nie macie wyboru, nie macie naprawdę wymówek, trzeba się zapisać na nasze wyzwania i zacząć. Startujemy dzisiaj, bo jest 1 marca.
Nie ma dokąd uciec przed odpowiedzialnością.
Nie ma dokąd uciec. Musicie zacząć, a jeśli oglądacie, słuchacie tego 5 marca, 10 marca albo 12 marca, to też po prostu zacznijcie i zacznijcie od tego, jeśli chodzi o wyzwanie treningowe, to
To też musicie. Ja wiem. To są czary, że jeśli ktoś tego słucha teraz, to znaczy, że naprawdę musi teraz zacząć.
tak. Tak, jeśli wierzycie w, jak to się nazywa, w przeznaczenie, to to jest właśnie znak od niebios oraz ode mnie i ode Moniki, że trzeba ruszyć.
Tak. <laughs> Myślałam, że masz na myśli te niebiosa właśnie.
<laughs> Trzeba ruszyć tyłek na wiosnę, więc nawet jeśli to oglądacie tydzień później, 2 tygodnie później, jeśli chodzi o wyzwanie treningowe, zacznijcie od tego momentu, w którym my jesteśmy, już nie zaczynajcie od początku, tylko lećcie z nami, bo wtedy jest większa motywacja.
Tak. YOLO.
YOLO, po prostu <laughs> zakładajcie buty i lećcie. A jak zaczynacie wyzwanie z Moniką, to też po prostu zacznijcie, zjedzcie banana, już będzie jeden punkt zaliczony na 2.
Tak.
I co? I chyba tyle.
No po prostu nie ma wyboru.
Po prostu ruszcie tyłek.
Tak.
Nie ma rad, nic się tu nie zmienia. Widzicie, że co roku wszyscy mówią to samo, bo to są podstawowe rzeczy.
Marta, podobasz mi się taka groźna.
<laughs> <laughs> Kończmy już ten odcinek.
<laughs> Musimy kończyć. <laughs>
To miłego tygodnia Wam życzymy i ruszcie dupę. Pa! W komentarzu napiszcie tyłek. Pa!